Cześć widzowie. Chyba zastanawiacie, co ja tu robię w Endzie. Przecież w poprzednim odcinku byłem jeszcze w Overworldzie. A właśnie. Ale no to niezłego celu. Ja wezmę ten blok drewna z zewnątrz. A w celu, żeby zrespić Withera, właśnie zauważyliście, że zostały mi w eku tylko dwie czaszki, a jedną postawiłem. Przecież. Właśnie. Chcę go przywołać. Dobra widzowie, to jest ostateczna chwila, żeby go zrespić. Zaraz wrócę. Ach. Przed chwilą już pokonałem tego Withera, już pokonałem przed chwilą i dostałem nederytową gwiazdę. A pytacie, po co mi nederytowa gwiazda? Znaczy... A nederytowa. Nederowa znaczy. A właśnie po to, żeby zrobić swój własny beacon. Wiecie, co to jest beacon? Takie coś, no co dodaje ci HP, hapsów ci dodaje. I właśnie to jest mi potrzebne. A w ogóle jakbyście pytali, to pokonałem go miksturami na leczenia, no bo tak samo jak na zombiaki, to efekt jest odwrotny. Bo mikstura leczenia działa na nich jak mikstura zatrucia, a mikstura zatrucia działa na nich jak... To skomplikowane. Dobra, idę zrobić beacon. A jakby się pytali, skąd mam netherrack? Skąd mamy netherrack w ogóle? Oto, że to po prostu poza no, jeszcze przed nagraniem tego odcinka zbudowałam portal do Netheru. No i tam wziąłem troszkę z tego portalu, no wiecie, no z Netheru troszkę, no tego nederytu, a potem, no tym, no, potem tam wykopałem złota, a potem to przerobiłem na netherrack.
I z tego powodu też mam ten nederytowy miecz. Zrobiłem sobie samodzielnie. W ogóle z tamtej gwiazdki już zrobiłem tutaj latarnię. Przerobiłem już ją na beacona. A obsydian został mi z tej walki z Witherem. Jakbyście pytali. No. Nie mam żadnej sztabki na razie. Musiałbym pójść jeszcze raz do Netheru, ale tam jest dużo tych piglinów. Ale na szczęście mam złote budki nadal. Serio? Nadal nie... A właśnie zapomniałem bo wspomnieć, że jeszcze dodatkowo całą twierdzę obrabowałem ze złota. I z tego złota właśnie zrobiłem. Och, jak nie cierpię tego miejsca. Musiałam łazić tu 100 razy i w kółko tutaj wchodzić, tutaj po tym i w kółko chodzić po tej twierdzy. No, ale nie chcę was męczyć szczegółami. A w ogóle, skąd się tu wziął ten portal do Endu? <laughs> Nie wiem, to dziwne jest. A to zbyt ciasne. W sumie mam miksturę leczenia, więc jakby co, to mogę się sam wyleczyć. Dobra, powinienem się chyba, może wieśniacy mi coś zaoferują. Oczywiście za ich emeraldy, bo za nic więcej. A właśnie to mój... <laughs> Zapomniałem w moim dzienniku wyprawy. Wynocha mi. A ja będę rozmawiał z bezrobotnymi. Nikt tu nie ma pracy. Oszaleję zaraz. No nadal dziwię się, jak to się stało. Chyba bug Minecraft to był.
Cześć. Nie ma na szczęście tu golema i mnie nie zabije. Ach, nie, wcale nie przynajmniej. Nawet nie, no bo cały nederyt wykorzystałem do zbudowania tego beacona. Ach. Właśnie. Nie wiem, pójdę spać. Zaraz wrócę. Ach, jak dobrze się mi tutaj spało. O nie, no dospałem do nocy i się zrobiła burza. Ej, co tu tam mruczy na dworze? Chyba to zombie jest. Dobra, wyjrzę przez balkon. A, tylko że przez balkon nic nie zobaczy. No i tu mam wgląd na dwór. O nie da... Ha! Ale dlaczego tyle jest tu zombie? O nie, to chyba zły znak. Czekają już na mnie na dole. A! Już idę na górę. Zatam sobie na szczęście dirtem. Jakby tu weszły tam na dole. To najbezpieczniejsze niż na dole. Ej, i mam przynajmniej mak ze sobą.
Mak wziąłem ze sobą. Nie widzę. Ej, popatrzę sobie. Jeszcze piorun jakiś czas. No. Nie widzę tu żadnych zombie. Ha! Ha! O nie! Malutkie zombie. Nie, nie pokonam ich wszystkich. To jest jakaś apokalipsa. O nie! Wieśniacy zamienili w zombie! Nie, nie mogę na to pozwolić. To oni się w ogóle dobiją do mnie? Przecież zombiaki nie umią niszczyć drzwi nawet. Chyba. Mam nadzieję. Zatam tu. Wsadzę tu sobie mojego kwiatka. Serio nie? No nie! Co się stało?
Ej, gdzie ja jestem? <gasps> Jestem w mojej starej wiosce! Wróciłem do niej! No to jest piękne normalnie, a ciekawe skąd mam tarczę i tą zbroję. Wow! Nie zdążyłem zobaczyć. Muszę pójść już spać. No, dobra, no, zaraz wrócę. No. Ach, teraz mogę dokładnie zobaczyć tę tabliczkę. To jeszcze nie koniec, ale jaki koniec w końcu? To jakieś dziwne. Ach. No stęskniłem się za tą wioską Tęskniłem się za moją wioską i tamtą kopalnią. Może jeszcze raz nie pójdę? Nie, nie mam już kilofa. Szkoda. Ej, a może ukradnę im jeden z tych kilofów? Ej, no ukradnę im. Ej, ukradłem im żelazny kilof. Nie no, ale nie będę im kradł. W końcu uczciwi. Ej, co? Co? Patrzcie. Ten bedrock tu zniknął. Bo jak pamiętaliście, no to tutaj był bedrock przed tymi drzwiami. Nie, może ktoś go zniszczył dawno temu, kiedy mnie nie było jeszcze w wiosce. O. Stara, dobra kopalnia. Jak się fajnie w niej kopało. Ale w tamtej wiosce zaczęła się apokalipsa zombie jakaś. Moim zdaniem nie jest przechodzenie gry, tylko rozwikłanie zagadki. To kto zdążył napisać tę tabliczkę.
A wiesz, to nieważne, kto napisał chyba. A, zapomniałem, że tutaj zostało odbudowane kawałek terenu. Cześć, wieśniaku, dawno cię nie widziałem. I cześć, mój portalu, no dawno cię też nie widziałem. A, mają złote buty, dlatego. Nie, już idę. He. Dzwona nawet już nie mają. Sadgę. Ziarno prawdy. Pospaceruję się, bo dawno w niej nie byłem. Nie chodziłem po niej. Ale jeden fakt. Co robi ten netherrack? Nie wiem, skąd się tu wziął. Nawet. Ale przed chwilą w tamtej wiosce rozpętała się apokalipsa zombie. Czy w tej też się nie rozpęta? Nie, no raczej już nie. Ej, tutaj przecież był najazd na tą wioskę. No, a i tutaj jest mój stary dobry dzwon. A i tutaj jest nawet mój tutaj zegarek, który mierzy czas. Rzeźnik.
No serio, dajesz mi taką ofertę? Ej, no dlaczego to są zabarykadowane okna? Chociaż nie, no, nieważne. Nie da się tego wymazać. Nie, ja już nie idę do żadnego endu już nie idę. A, znaczy muszę jeszcze raz zniszczyć no, Withera. Dobra, ja już idę z nich. Dobra, no to znajdę może jakiś no zniszczony portal gdzieś tam. I zaraz do was wrócę. Patrzcie, już skończyłem budować mój beacon. Jeszcze raz musiałam iść do Netheru i wykopać kolejną dawkę netherracku. Jeszcze raz zdobyć szkło, obsydian i oprócz tego zabić Withera. Jak wiecie, jak to działa. Ale w endzie, bo w Overworldzie szybciej by mi zniszczył domek w wiosce. No, przypalę ją. Mit. No, co to by... Dobra, zabiję zogliny. Z nich sobie wezmę mięsko. No. Zaraz wrócę. Ej, typie, dlaczego ty chodzisz z kuszą?
Zapomniałem, że te pigliny umieją przechodzić przez portal. No to jest mięso ze zoglinów, bo pokonałem je, no kiedy trwało cięcie. Pieczona wieprzowina. Muszę się tym posilić. Ach, no i mam beacon teraz. Jak fajnie wygląda ten promień. Pójdę już spać. Patrzcie, to jest dziennik wyprawy tu dałem normalnie. To jest... Znaczy, lepiej było, jakbym to do wędzarki dał. To też to będzie leżało w tej wędzarce przynajmniej. Ej, a gość typie. Nie chcę wykorzystać zbrojki. Nie no, nawet się ze mną nie powymieniasz. A, fajnie się tu urządziłeś z dirtem. Dzięki Marianie, ale... Ej, tutaj też był beacon jakiś. Dobra, widzowie, zaraz się wykopię. Ach, udało mi już się wyjść.
Na szczęście. A na to miał tam swojego beacona. I mi nic o tym nie gadał nawet. Budował sobie chyba. Dobra, to sobie teraz zasadzę. A wiecie co, widzowie? Już kończę dzisiejszy odcinek. Jak się wam podobał, to możecie zostawić subika, łapkę w górę i lajka i komentarz oczywiście. I właśnie, pa!